Witajcie, witajcie w niedzielę w nowym odcinku na moim kanale. Właśnie wróciłam z kościoła i chciałam Wam pokazać, jak wyglądam w tej sukience. I miałam jeszcze do tego torebkę, zobaczcie. Koloru takiego, no to jest taki kolor fiolet, tak? I zobaczcie, ona imituje taką niby skórkę z węża. I jak idę do kościoła, to biorę tę torebkę. Spróbuję tutaj troszkę odsłonić światło, żeby było widniej, bo miałam zasłonięto firanką okno, żeby tak słońce nie nagrzewało. I zobaczcie, miałam taką torebkę, kopertówkę ze sobą. I tak właśnie wyglądałam. Jak jest lato, to do kościoła chodzę właśnie w sukienkach i właśnie dlatego, że jest ciepło i ten kolor tej sukienki mi się podoba, bo jest taki fiolecik, zobaczcie, taki w zasadzie to granat. I ona jest taka rozpinana z tyłu z takim dużym zamkiem. I właśnie witam się z Wami w nowy dzień tygodnia, czyli w niedzielę. I właśnie zaraz przejdę do robienia obiadu. I w tym celu już przygotowałam sobie, tutaj mam taki fartuszek. Taki mam fartuszek. I właśnie założę go. Zobaczcie, on tutaj ma takie na ręce. Takie coś. I szelki. I tu zakładam ten fartuszek, żeby właśnie sobie sukienki nie pobrudzić. I robię dzisiaj przetwory z borówki. I zaraz Wam pokażę. Tutaj właśnie mam kuchnię gazową. I podgrzewam właśnie, zobaczcie, o tak będzie widać. Tutaj są borówki zmieszane z cukrem i z takim cukrem żelującym. I ja je podgrzewam, a potem jak będą już takie dobrze przysmażone, to wkładam je do słoików i odwracam do góry dnem. I te właśnie borówki, które teraz przygotowuję, będę podawać właśnie z kluskami, takimi swojej roboty. I jeszcze pokażę Wam borówki, które już wcześniej przygotowałam w takich słoiczkach na zimę. Tak one wyglądają już takie gotowe.
I tu mam jeszcze taki duży, zobaczcie, słoik tych borówek, który wcześniej już przygotowałam. I teraz chowam te właśnie dżemy, te powidła z borówek. I pokażę Wam jeszcze kompoty, które również robiłam z borówki w tym roku po raz pierwszy. I tak wygląda właśnie, tak wygląda kompot z borówek. Więc może powiem Wam, jak ja go przygotowuję. Więc te zerwane borówki trzeba umyć, osuszyć. I ja w naczyniu jak są, to tu wkładam je właśnie do takiego naczynia, do takiej metalowej miski. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Wkładam do takiej metalowej miski, posypuję cukrem i zostawiam to na noc, takie posypane cukrem, a potem na drugi dzień biorę właśnie na taką głęboką patelnię. Jeszcze dosypuję cukier, jak o ta, widzicie? I tak sobie smażę na wolnym ogniu, na takim małym płomieniu. I do tego dodaję taki żel do dżemów nisko słodzonych. Do tego dodaję. Jak jest już takie dobrze przysmażone, to mam już wcześniej przygotowane słoiki, wkładam do słoików, zakręcam i odwracam do góry dnem. Natomiast kompoty, tutaj właśnie widzicie, mam ten kompot, tu mam drugi słoik. Kompoty robię podobnie, czyli do takiej tej borówki zasypanej z cukrem, która tak przez noc, prawda, sobie poleży. I mam już przygotowane na drugi dzień słoiki i do tych słoików wkładam borówki tak gdzieś dotąd i zalewam to wodą w słoiku i dodaję 2 łyżki cukru. Zakręcam szczelnie to pokrywko i pasteryzuję w piekarniku, czyli na taką blaszkę szeroko. Wstawiam o te właśnie słoiki i 6 takich słoików mi weszło na blaszkę. I wkładam, i te słoiki jak postawię, to nalewam wodą. I tej wody w blaszce, no tak, żeby, prawda, no, żeby było jej więcej. I tak 45 minut Podłączam piekarnik do prądu i tak na 45 minut i potem, prawda, wyłączam i mamy wtedy takie kompoty, zobaczcie, na zimę. Muszę Wam powiedzieć, że w tym roku również robiłam kiszone ogórki i już Wam pokazuję. Ja kiszone ogórki robię w takich butelkach plastikowych, dlatego że tak jest szybciej. No i spytacie się, jak ja potem te ogórki, jak już ukisną, jak je wyjmuję, <laughs> prawda? Więc wtedy ulewam troszkę tego kwasu i tutaj nożem, prawda, rozcinam butelkę i wyjmuję te ogórki i wtedy je jemy. Także tak wyglądają moje ogórki kwaszone, które przygotowałam. Ja sobie dzisiaj zrobiłam kawkę, zobaczcie. Zaraz sobie zamieszam. I cały czas muszę uważać na ten dżem, który tu się robi z czarnej borówki, żeby go mieszać. Zobaczcie, tak on wygląda. Jeszcze troszkę go podgotuję i włożę do słoika. Już słoik tutaj mam umyty, przygotowany. Ale powiem Wam, że mam ochotę jeszcze dzisiaj na takie borówki z kluskami. No kluski to swoje roboty robię. I właśnie z dżemem je podaję. Bardzo dobre są takie kluseczki z borówkami. Tutaj już mam przygotowany słoik umyty właśnie na te powidła z borówki. I jak będą gotowe, to będę je nakładać. Ja już teraz wyłączam ten dżemik, bo już się zaczyna przypalać. I łyknę sobie troszkę kawy, którą wcześniej przygotowałam. Ona już przestygła. I będę się zabierać za robienie kotletów mielonych. I właśnie w tym celu gdzieś tu miałam cebulkę. A jest. Pokroję cebulkę, którą dodam później do kotletów.
Powiem Wam, że pogoda dzisiaj jest ładna. Bo ciepło jest na dworze, ale nie upalnie. Nawet nie sprawdzałam, jaka jest temperatura. Kurczę, chyba mnie mucha ugryzła. I właśnie wróciliśmy z kościoła. Dzisiaj ksiądz święcił pojazdy z okazji właśnie Dnia Świętego Krzysztofa, który w tym tygodniu przypada, 25. A Święty Krzysztof jest patronem kierowców. Także nasz pojazd został poświęcony. Mam nadzieję, że dzięki temu będzie nam się jeździło bezpiecznie. Bo jeszcze oczywiście były modlitwy za kierowców dzisiaj w kościele. Także już tutaj, zobaczcie, cebulkę mam pokrojoną. I teraz udam się po mięso na kotlety. Właśnie do tej miski go dodam. Mięso to miałam zamrożone w lodówce, ale wyjęłam go dzisiaj po to, żeby się rozmarzło. Właśnie wkładam je do miski. I powiem Wam, że jeszcze dobrze nie rozmarzło. Będę musiała jeszcze chwilę poczekać, żeby lepiej rozmarzło. Wezmę go, pokroję nożem, to szybciej się rozmrozi. Dodam do tych kotletów bułkę tartą, jajko i przyprawy. No i tę cebulę, którą Wam pokazywałam, którą już mam pokrojoną. Ciągle ktoś przechodzi przez kuchnię i się kręci. Tak, także już mam mięso pokrojone nożem. Teraz dodam do niego cebulę. I bułkę tartą zaraz przyniosę.
Jak mam bułeczki takie starsze, takie już suche, to po prostu ścieram je na tarce i nie kupuję bułki tartej, bo mam wtedy swoją. Ale dzisiaj akurat dodam tę kupną, którą zakupiłam wcześniej. Dodamy do tego jajko. Na wszelki wypadek wezmę talerzyk i wybiję na talerzyk, żeby uniknąć jakichś przykrych niespodzianek. Muszę je powąchać. Dobre jest. Więc dodaję. Dodam do tego również sól oraz pieprz. Pieprz czarny. Ten akurat jest ziarnisty, to się nie nadaje. I dodam takie zioła kuchni polskiej, zobaczcie. Mam dzisiaj podać kotlety rybne na obiad. Ale syn jak się dowiedział, że będą kotlety rybne, to mówi, że on nie będzie jeść kotletów. Powiem wam, że on ryb to wcale nie je. Dodam do tego jeszcze pieprz ziołowy. No i dlatego postanowiłam zrobić mielone, żeby wszyscy mogli jeść. Pieprz ziołowy dodany i przydałby mi się jeszcze pieprz czarny. I właśnie teraz go szukam. Ziarnisty. O, jest. Jest pieprz czarny, zobaczcie. Już dodaję. Tego pieprzu trzeba dodać trochę, bo on jest taki ostry. Zdejmuję pierścionek i już będę robić kotleciki. Ale zanim sobie tę rękę, że tak powiem, ubrudzę, to jeszcze łyczek kawy. Także widzicie, kochani, tak wygląda moja niedziela dzisiaj. Ja teraz będę już kończyć tego vloga, dlatego że <clears throat> zacznę robić kotlety, wyrabiać rękami. Potem wrzucę je, znaczy wrzucę, położę je po prostu na patelnię. Tutaj już mam na kuchni gazowej przygotowaną.
I będę piekła te kotlety. Dzisiaj nie będę ich podawać ani z ziemniakami, ani z kaszą, ani z ryżem, dlatego że podam je z chlebem. Także jest dużo chleba i postanowiłam to wykorzystać i podać te kotlety właśnie z chlebkiem. I do tych kotletów dodam, będę robić surówkę z kapusty. Właśnie syn chodził na grzędy i przyniósł kapustę. Ja tutaj mam jeszcze takie ogórki ze śmietaną. Zobaczcie, i z cebulką. Także jak ktoś zechce, to będzie mógł jeszcze jeść z ogórkami. Ale zrobię jeszcze sałatkę z kapusty, ze względu na to, żeby <clears throat> wszyscy mogli jeść to, co lubią, że tak powiem. Także zrobię dzisiaj kotlety z chlebem i z surówką na obiad. Później, jak mi starczy sił i czasu, to zrobię jeszcze takie kluski, no, zwykłe, prawda, swoje domowej roboty, no, po to, żeby je zjeść, zobaczcie, z tym dżemem na przykład na kolację, bo to można i na zimno, z dżemem borówkowym. A jak mi starczy jeszcze czasu, to zrobię ciasto. Ciasto jogurtowe z owocami, tak, bo już mam jogurt zakupiony, także tylko robić, no. A jeśli mi dziś nie starczy czasu na to ciasto jogurtowe, to może zrobię go innym razem. Także widzicie, kochani, tak wygląda mój dzień dzisiejszy, moja niedziela. Jest to oczywiście taki mały fragment <laughs> tego dnia, który Wam pokazuję. Także ja już będę kończyć mojego vloga. Jeśli filmik mój Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie. A tymczasem żegnam się z Wami i do następnego filmiku.